Jeśli gwiazdkę z nieba chcesz, dostaniesz. Och, mówię ci, braciszku, jak już skończę 18 lat, na pewno zostanę piosenkarką. <laughs> Ja uwielbiam, jak śpiewasz. Estera, przestań bratu te głupoty opowiadać. Przecież ci mówiłam, masz zostać lekarką, a nie jakąś tam piosenkarką. Ależ mamo, przecież to moje marzenia, moje życie. Chcę być piosenkarką, a nie lekarzem, tak jak ty byś tego chciała. Albo będziesz się uczyć jako lekarz, albo możesz się wynieść z tego domu. Mamo! Powiedziałam, nie będę się powtarzać. Piosenkarka to żaden zawód. Twoja mama ma absolutną rację. Ja też uważam, że powinnaś zostać lekarzem. Ależ tato, przecież to moje życie, mój wybór. Dopóki z nami mieszkasz, nie masz wyborów. A ja lubię, jak siostrzyczka ładnie śpiewa. Och, to są tylko kołysanki, synu. A nie da się zarobić pieniędzy na śpiewaniu kołysanek. Nienawidzę was, jesteście okropni. Nie chcę być żadną lekarką. Chcę śpiewać, to moja pasja. Och, co to za pomysły, piosenkarka. Ależ mamusiu, przecież piosenkarki też zarabiają pieniążki. Synu, nie wymyślaj, nie dyskutuj ze mną, idź się pobawić. Lepiej nie denerwuj mamy. Że też akurat ja muszę mieć takich rodziców, którzy w ogóle we mnie nie wierzą. Nie chcę być żadnym lekarzem, chcę być piosenkarką, a oni w ogóle mnie nie wspierają. Myślą, że mi się nie uda. Jeszcze im pokażę. Estera! Estera, no dalej, zaśpiewaj mi kołysankę, bo nie zasnę. Synu, przestań się tak wydzierać. Ale tato, Estera musi mi zaśpiewać kołysankę, inaczej spać nie pójdę. No dobrze, pójdę po Esterę, żeby ci zaśpiewała. Kochanie, gdzie jest Estera? Nie ma jej w pokoju. Och, co ty wymyślasz? No jak to nie ma jej w pokoju? Może już śpi. No byłem, sprawdzałem i nie ma jej. Ani w pokoju, ani w pokoju małego, ani w salonie, no ani tutaj w kuchni też jej nie widzę. Ach, no nie wiem, co ona znowu wymyśla. Może gdzieś się schowała. Może teraz nagle w chowanego zechce się z nami pobawić. Mamusiu, gdzie jest Estera? Nie ma jej u niej w pokoju. Wszędzie jej szukam. No właśnie, my też jej szukamy. O rety, gdzie ona się podziała? A może ona uciekła, miała aż dosyć tych waszych krzyków na nią. Jeśli uciekła, to bardzo dobrze zrobiła. Poradzi sobie. Zobaczymy, czy zostanie tą sławną piosenkarką. Ależ mamusiu, ja będę za nią tęsknił. Przestań, synu. Jeśli uciekła, to najwidoczniej nie było jej z nami dobrze. Ej, to jest moja siostrzyczka.
Hej, nie możesz tutaj siedzieć sama, tu jest bardzo niebezpiecznie.
Nie chcę wracać do mojego domu. Rodzice w ogóle mnie nie rozumieją, w ogóle mnie nie wspierają. Ja chcę zostać piosenkarką, proszę pana, a oni mi każą być lekarzem.
To takie przykre, gdy rodzice nie rozumieją swoich dzieci, gdy nie chcą ich wspierać.
To bardzo przykre, ja nie chcę do domu wracać, nigdy tam nie wrócę. Niedługo będę pełnoletnia i sama będę za siebie decydować. Tylko teraz nie wiem, dokąd mam pójść.
Nie płacz, prowadzę placówkę wychowawczo-opiekuńczą. Chodź, pójdziesz ze mną.
Naprawdę? Mogę u pana przenocować w tej pana placówce?
No pewnie, że tak, chodź.
Dziękuję. Moja siostrzyczka uciekła. Na pewno już nigdy nie wróci. A ja myślałam, że ona mnie tak bardzo kocha. Może jutro jak się obudzę, to ona już tu będzie. Może wróci jednak po mnie. Zabierze mnie ze sobą.
Pani dyrektor, to właśnie ona, nasza nowa podopieczna, o której mówiłem pani przez telefon.
Estera, rodzice nie będą cię szukać? Nie, proszę pani, oni w ogóle się mną nie interesują. Mają gdzieś mnie i moje marzenia. Na pewno nie będą mnie szukać. No cóż, to się okaże. Niedługo będziesz pełnoletnia. Możesz u nas zostać. Dziękuję.
Estera podobno potrafi pięknie śpiewać.
No nie aż tak pięknie, ale staram się. Fantastycznie. Ja byłam kiedyś nauczycielką muzyki. Chętnie pomogę ci w śpiewie. Ojej, to cudownie! To chyba przeznaczenie, że tutaj trafiłam. Kilka dni później. Sprawdzę w telefonie, czy są jakieś wiadomości od Estery. Hej, a ty co robisz z moim telefonem? Odłóż go natychmiast! Mamusiu, ja tylko patrzę, czy Estera napisała wiadomość, albo może dzwoniła do nas. Estera nie pisała i nie dzwoniła. Oddawaj telefon. Zablokowałam jej numer. Nie będziemy mieli z nią żadnego kontaktu. Mamusiu, dlaczego? Dlatego, że uciekła z domu, ze swojego rodzinnego domu. Chce być piosenkarką? Proszę bardzo, ale jej noga tutaj więcej nie postanie. Bardzo tęsknię za Esterą. Przykro mi, synu. Mam nadzieję, że chociaż ty się posłuchasz i zostaniesz lekarzem. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Całkiem nieźle, Estera. Spróbuj trochę niżej.
<clears throat> Do, re, mi, fa. Och, musimy trochę potrenować, ale jest naprawdę nieźle. Pani dyrektor, myśli pani, że kiedyś będę mogła zostać piosenkarką? Oczywiście, że tak. Trening czyni mistrza, a ty masz fantastyczny głos, a najważniejsze, że kochasz śpiewać. Oj tak, to moja miłość, moja pasja, śpiewanie. Uwielbiam śpiewać. Kilka lat później. Hej, braciszku, zaczekaj! Huh? Braciszku, to ja! Estera? To naprawdę ty? Tak, cześć, kochany braciszku! Estera, dlaczego mnie zostawiłaś? Och, przepraszam, nie miałam wyjścia, musiałam cię zostawić. Wiesz przecież, że rodzice nie daliby mi spełnić swojego wielkiego marzenia i zostać piosenkarką. I tak nią nie zostałaś. Zostałam! Zobacz, mam tutaj dla ciebie bilet. Niedługo będę występować na scenie. To będzie mój pierwszy koncert. Musisz przyjść. Naprawdę? Udało ci się? Tak, udało mi się, tylko wiesz co? Nic nie mów rodzicom. Nie chcę, żeby przyszli. No ale przecież sam nie będę mógł iść na koncert, jestem za mały. Och, coś wymyślisz. Weź wujka Zbyszka, on na pewno z tobą pójdzie. Ale się zmieniłaś. Ty też bardzo urosłeś. No dobrze, braciszku, lecę trenować przed koncertem. Widzimy się wkrótce. Nie do wiary, moja siostra została piosenkarką. Spełniła swoje marzenie. Janek, masz dzisiaj coś zadane? Jakieś zadania domowe? Janek? O, co to jest? Bilet? Mamo, czego szukasz w moim pokoju? Janek, co to za bilet? No, to bilet na koncert. Na jaki koncert? Ech, mamo, to bilet na koncert Estery. Co? No widzisz, mamo, mówiłaś, że ona nigdy nie zostanie piosenkarką, a jednak jej się udało. No i to jest właśnie bilet na jej koncert. Będzie występować na wielkiej scenie. Jest wspaniałą piosenkarką, spełniła swoje marzenia. W takim razie pójdziemy na ten koncert razem. <laughs> Kochani, dziękuję wam za to, że przyszliście na mój koncert. Jesteście wspaniali! Nie do wiary, że muszę się tu bujać tylko po to, żeby ją zobaczyć. Mamo, to twoja córka, powinnaś być z niej dumna. Miała zostać lekarzem. Uuu, Estera, kochamy cię! Moi drodzy, nie byłoby mnie tutaj, gdyby nie pani dyrektor z placówki opiekuńczo-wychowawczej. Pani dyrektor, zapraszam na scenę.
Och, Estera, jestem z ciebie taka dumna. Pani dyrektor, jestem tutaj tylko dzięki pani. Nie dość, że zastąpiła mi pani mamę, to jeszcze pokazała drogę do tego, by spełnić marzenie, by śpiewać. Jesteś wspaniałą piosenkarką. Najlepsza! Estera jest najlepsza! No skoro ona tak dobrze śpiewa, to na pewno też dobrze zarabia. No mamo, piosenkarki dużo zarabiają. Musimy ją namówić do tego, żeby wróciła do domu. Dziękuję wam! To był wspaniały koncert! Uuu, wspaniały dzięki tobie, Estera! Ach, nie wierzę, że to się dzieje naprawdę. To był najlepszy dzień w moim życiu. Estera, córeczko, mamusia przyszła w odwiedziny. Mama? A co ty tutaj robisz? Nie jesteś tu mile widziana. Janek, miałeś przyjść z wujem Zbyszkiem. Mama nie chciała mnie puścić. Powiedziała, że tylko jak pójdę z nią, to będę mógł tutaj przyjść, a bardzo chciałem zobaczyć twój koncert. Mamo, po co tu przylazłaś? Och, córeczko, chciałabym, żebyś wróciła do domu. Przecież sama mnie z niego wyrzuciłaś kilka lat temu. No przestań. Kiedy to było? Już poszło wszystko w niepamięć. Ja doskonale to wszystko pamiętam. Wynoś się stąd. Mamo, chodźmy stąd. Braciszku, jeśli chcesz, ty możesz zostać. Znajdzie się dla ciebie miejsce. Przy mnie zaopiekuję się tobą. Esterka, jak możesz być taka niemiła dla mamy? A ja chętnie z tobą pójdę. Jak śmiesz, Janek? Mamo, wiesz co? Lepiej już sobie idź. No i sobie pójdę, żebyś wiedziała. Nie chcesz wrócić, to nie. Och, piosenkarka, pożal się Boże. <laughs> Braciszku, niedługo będę nagrywać płytę. Może będziesz chciał wystąpić w teledysku? I tak jej się noga powinie, i tak nie będzie dobrą piosenkarką. Powinna być lekarzem, tak jak jej kazałam, a nie śpiewać jak jakaś kwoka. Estera spełniła swoje wielkie marzenie, została piosenkarką. Ciekawe, czy jej braciszek naprawdę będzie występował w teledyskach? A? Jeżeli jesteście ciekawi, koniecznie subskrybujcie kanał Bajolanki i bądźcie na bieżąco z każdym nowym odcinkiem. Do usłyszenia! Pa!